Cześć. Wiem, jak ważny dla wielu z Was, agentów ubezpieczeniowych, jest z jednej strony na przykład Instagram w prowadzeniu swoich działań promocyjnych, albo na przykład YouTube w celu budowania swojej marki osobistej agenta ubezpieczeniowego. Dlatego też podwójnie albo nawet potrójnie się cieszę, że udało mi się pozyskać bardzo fajną prelegentkę na trzeci już internetowy szczyt ubezpieczeniowy. Ten internetowy szczyt ubezpieczeniowy w trzeciej edycji już odbędzie się 21 listopada w internecie pod www.szczytubezpieczeniowy.pl. To jest taka internetowa konferencja, podczas której z jednej strony zbieram praktyków biznesu ubezpieczeniowego, a z drugiej strony pokazuję te prelekcje tych praktyków biznesu agentom ubezpieczeniowym, czyli uczestnikom tego szczytu. Więc cieszę się bardzo, że mogę się z Wami podzielić tą ważną informacją, że mamy pierwszego prelegenta na trzecią edycję internetowego szczytu ubezpieczeniowego. Beata Gut, agentka ubezpieczeniowa z kilkuletnim stażem, która dzielnie działa jako agentka ubezpieczeniowa właśnie na YouTube oraz na Instagramie. Podzieli się właśnie swoimi doświadczeniami i swoimi przemyśleniami, swoim warsztatem odnośnie tego, jak budować markę osobistą agenta ubezpieczeniowego za pomocą nowoczesnych narzędzi takich jak YouTube czy też Instagram. Darmowy dostęp do wszystkich szkoleń wideo trzeciej edycji szczytu ubezpieczeniowego internetowego będzie możliwy przez 24 godziny 21 listopada 2019 roku. Link do darmowych biletów, do tego darmowego dostępu umieszczę pod filmem. Natomiast jeżeli ktoś chce dożywotni dostęp na zawsze mieć do tych wszystkich szkoleń stworzonych specjalnie na potrzeby szczytu, to też zamieszczę link pod wideo. Cieszę się bardzo. Do zobaczenia. Cześć.